W poprzednim odcinku dotyczącym krótkiej historii podatków obiecałem, że dziś zajmiemy się historią samej tylko księgowości i słowa dotrzymam. Tym bardziej, że mamy do czynienia z naprawdę interesującym tematem, z którym związany jest jeden z najciekawszych rekordów zapisanych kiedykolwiek w Księdze Rekordów Guinnessa. Jaki to rekord? Za moment wszystko stanie się jasne. Cierpliwości. Zapraszam. Dziś potrzeba prowadzenia księgowości jest dla nas czymś oczywistym. Potrzebujemy spisywać wpływy, wydatki, transakcje czy stan majątku jakiejś osoby lub firmy, bo zwyczajnie wiemy, że jest to niezbędne do dokonywania oceny, czy też po prostu do zwykłego działania. I znowu będę się upierał, że szczególnie nie różnimy się od naszych przodków sprzed wieków, bo co ciekawe, ludzie dawniej, którzy żyli 4 czy 5 tysięcy lat temu, myśleli podobnie. Też chcieli mieć kontrolę nad stanem swojego posiadania, ale niestety do tego wszystkiego mieli jeden zasadniczy problem. Nie było wtedy aplikacji do księgowości czy wsparcia księgowego online, a zapisanie czegokolwiek było czynnością niezwykle trudną i kosztowną. Dlatego ludzie, którzy potrafili wyryć jakieś tam znaki w glinianych tabliczkach, byli na wagę złota i korzystano z ich usług tylko przy okazji najważniejszych spraw. A takimi sprawami było właśnie prowadzenie księgowości. Jeśli jakieś starożytne państwo czy miasto chciało się rozwijać, to nie miało innego wyjścia. Musiało spisywać transakcje i tu cała na pomarańczowo wchodzi jedna z najważniejszych glinianych tabliczek w dziejach świata. To, co widzicie, to pierwsza nam znana forma zarejestrowania stanu rachunków, bo dokumentuje transakcję przyjęcia 29 086 miar jęczmienia w ciągu 37 miesięcy. Ale przecież wszyscy świetnie znamy sumeryjskie pismo klinowe i widzimy, że oprócz rachunków jest tam jeszcze jeden wyraz składający się ze znaków Q i Shim. Większość badaczy jest zdania, że to imię księgowego, który opisał tę transakcję. A biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z czasami sprzed 3000 lat, przed naszą erą, uwaga, to jest to jednocześnie najstarsze imię człowieka, jakie kiedykolwiek zostało zachowane i właśnie w takim charakterze Kushim trafił do Księgi Rekordów Guinnessa. Fakt, że pierwsze zapisane imię, o którym wiemy, należy do księgowego, sporo mówi nam o znaczeniu tego zawodu. Nieco łatwiej mieli księgowi w starożytnym Egipcie, którzy do prowadzenia rejestrów handlowych używali nie glinianych tabliczek, a znacznie wygodniejszego i też znacznie dostępniejszego papirusu. Dzięki temu można było zapisywać więcej, dokładniej, a także lepiej to wszystko kontrolować. Wyobraźcie sobie, że gdy do egipskiego magazynu Przyjeżdżało zboże, to jeden pisarz księgowy spisywał jego ilość na wozie, drugi księgowy siedział na dachu i odnotowywał, ile zboża ostatecznie przeszło przez otwór dachowy do spichlerza, a jeszcze trzeci księgowy porównywał te zapisy. Jeśli coś miało wyjechać z magazynu, to równie szczegółowo to ewidencjonowano. Między innymi dlatego egipska księgowość była uważana za naprawdę drobiazgową w całym starożytnym świecie. Ale gdzieś dość szybko zauważono, że im dokładniej prowadzona jest księgowość, tym łatwiej jest zarządzać państwem, miastem czy jakąś instytucją. Dlatego na bardzo wczesnym etapie wprowadzono obowiązek prowadzenia księgowości, który zresztą towarzyszy nam do dzisiaj. Osławiony kodeks Hammurabiego wymagał, żeby rejestrowana była cena i ilość sprzedawanego towaru przez kupców, a w wielu starożytnych cywilizacjach zaczęło się pojawiać najpierw zalecenie, a potem obowiązek przechowywania dowodów transakcji handlowych i to właśnie wtedy narodziło się coś na kształt pierwszych biur rachunkowych, które musiały gromadzić te zapiski. W przeciwieństwie do poborców podatkowych, zawód polegający na prowadzeniu ewidencji księgowej był uważany za coś szlachetnego i ważnego. Ślady tego widać nawet w Starym Testamencie, gdzie w księdze Syracha możemy przeczytać takie zdanie. Cokolwiek przekazujesz, niech będzie w liczbie i wadze, a dawanie i odbieranie wszystko na piśmie. W Ewangelii Świętego Łukasza możemy przeczytać, co myślano w starożytności o ludziach, którzy nie ogarniali rachunków w życiu. Święty Łukasz pisał tak. Bo kto z was, chcąc zbudować wieżę, najpierw nie siada i nie przelicza wydatku, czy ma na wykonanie, by przypadkiem nie położył fundamentu, a nie mógł jej wykończyć. A wszyscy, którzy by to widzieli, zaczęliby z niego kpić, mówiąc, ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał skończyć. W starożytności spora część pisarzy księgowych pracowała w terenie, tam gdzie działa się akcja, ale na wagę złota byli także rachmistrzowie pracujący w świątyniach czy też w pałacach. Znacznie okazalszych niż te osławione pałace ZUS-u, nadmienię na marginesie. Natomiast ogromne zastępy ludzi były potrzebne do rejestrowania tego, co należało oddać fiskusowi. I zresztą samo łacińskie fiskus oznacza dosłownie koszyk na pieniądze lub w innej wersji skrzynkę na pieniądze, którą trzymał u siebie starożytny władca. Dziś określamy tym słowem cały państwowy aparat skarbowy, ale w podstawach nie różni się to aż tak od tego starożytnego pierwowzoru. Natomiast dość szybko wymaganie do prowadzenia rachunków zaczęło dotyczyć nie tylko tego, co wpływało do władców czy do świątyń, ale także chodziło o rejestrację transakcji zwykłych ludzi, którzy chcieli na przykład handlować czy też prowadzić swój biznes. Jeden z fragmentów greckiej mowy sądowej sprzed 2,5 tysiąca lat pokazuje nam, jak prowadzone były rachunki prywatne. Mowa tam jest o kupcu Lykonie z Heraklei, który wybierał się w podróż do Afryki, ale przed nią chciał stworzyć ewidencję tego, co ma. Na wszelki wypadek, gdyby zmarł, to chodziło o to, żeby te środki były wypłacone jego wspólnikowi, którego tożsamość miała zostać zweryfikowana przez świadka. I zapis brzmiał tak. Lykon z Heraklei, 1640 drachm, ma być zapłacone Sefisiadesowi. Archibiades z Lamptry przedstawi go. I już było wiadomo, o co chodzi. Niestety Lykon faktycznie zginął w czasie podróży, więc Cefisiades stał się bogatszy o 1640 drachm, ale imię nadal miał niedorzeczne. Tego typu zapiski prywatnej księgowości dotyczyły raczej wyłącznie kupców czy innego rodzaju przedsiębiorców, bo nie wszyscy Grecy czy Rzymianie mieli obowiązek składania na przykład czegoś na kształt rocznych deklaracji podatkowych. Te wprowadzono dużo, dużo później. I one były raczej charakterystyczne dla tego europejskiego porządku. Kolejnym kamieniem milowym było upowszechnienie się pieniądza w starożytnym świecie, zwłaszcza na terenie Grecji. Dzięki temu mogliśmy prowadzić księgi rachunkowe w odniesieniu do jakiejś określonej ilości monet i odtąd księgowi już nie musieli wszystkiego spisywać z natury i na przykład jakoś szczegółowo charakteryzować każdego składnika, nie wiem, typu zwierzęcia skóry, koloru tej skóry, wielkości tej skóry, tego, co się trzymało na magazynie. Natomiast starożytna Grecja jest także pamiętana za sprawą jednej z pierwszych w dziejach świata jawnej księgowości, bo pewne dane były prezentowane publicznie. Ryło się odpowiednie inskrypcje w kamieniu czy też w marmurze i był to mniej wygodny sposób, ale całkiem dobrze sprawdzał się na forum publicznej, a z naszej perspektywy jest bezcenny, bo taka forma była znacznie trwalsza, dzięki czemu przetrwała do dziś. W temacie zapisów nie możemy zapomnieć o jeszcze jednej zmianie, którą księgowi odczuwali ją w sumie do dzisiaj. Chodzi o zmianę z tak zwanych cyfr rzymskich na tak zwane cyfry arabskie. I mówię tak zwane, bo cyfr rzymskich wcale nie wymyślili Rzymianie, a przejęli je od Etrusków mieszkających dawniej na terenie północnej Italii. Rzymianie rozwinęli ich system, dopasowali do własnych potrzeb, a potem używali przez kilka wieków. Na pewnym etapie jednak, gdy na przykład rachunki księgowe były już coraz bardziej skomplikowane, zauważono, że systemowi rzymskiemu brakuje na przykład wygodnych mechanizmów zapisywania większych wartości liczbowych. Też tak średnio sobie radziły z ułamkami Poza tym w tym rzymskim systemie nie było znaku, który odpowiadałby zeru, a przecież wiemy, że wiele rachunków i wychodziło, i wychodzi do dzisiaj na zero, dlatego stopniowo zaczęto przerzucać się na cyfry arabskie, tak zwane cyfry arabskie i znowu tak zwane, bo to są tak naprawdę cyfry hinduskie, a jedynie znamy je dzięki Arabom, którzy upowszechnili ten zapis w Europie, zresztą przy okazji podbijania znacznych części naszego kontynentu. Kiedy Europa zaczęła wchodzić w średniowiecze, nastąpiło załamanie władzy centralnej, co na chwilę zatrzymało rozwój metod księgowych. Powtórny rozkwit nastąpił dopiero około 600-700 lat temu, kiedy włoscy handlarze potrzebowali rozliczać coraz częstsze transakcje z kupcami z Bliskiego oraz Dalekiego Wschodu. Te zmiany były tak ważne i dynamiczne, że poświęcimy im osobny odcinek naszej serii, ale wspomnijmy tutaj jeszcze o rozwoju księgowości na terenach dawnej Polski. Bo tych zasad rachunkowości głównie uczyliśmy się od Niemców, od ich kupców, a zwłaszcza od tych kupców niemieckich, którzy mieszkali na terenie Gdańska. Pewien wpływ miał na nas także francuski kodeks handlowy, dlatego niektóre wyrazy powiązane z finansami, księgowością wymawiamy na modłę francuską i tak jest z wyrazem budżet, pochodzącym od francuskiego słowa bouget, oznaczającego małą torbę, w której przechowywano pieniądze zebrane na jakiś cel. Dziś określamy tak całościowy plan finansowy na jakiś okres, zwykle w sumie na rok. A pewnym przełomem na ziemiach polskich był rok 1907, kiedy to 9 czerwca założono pierwszą polską organizację księgowych i to właśnie dlatego Polski Dzień Księgowego obchodzimy każdego roku 9 czerwca. To zresztą świetny moment na to, żeby podziękować osobom, które wzorem dawnych rachmistrzów pilnują, aby w naszych księgach wszystko się zgadzało. Ale tak myślę, że w sumie to zawsze jest dobry moment na to, żeby okazać im naszą wdzięczność, więc serdecznie do tego zachęcam, nawet dzisiaj, a co? Tymczasem kłaniam się, dziękuję za nasze spotkanie i do zobaczenia całkiem niedługo.